Hej wszystkim, tematem dzisiejszego filmiku będzie czerwona szminka. Zapewne wiele z Was boi się czerwonej szminki, boi się jej nosić, może wstydzi się jej nosić, uważa, że jej usta nie są idealne, żeby je podkreślać czerwoną szminką, bądź nie możecie znaleźć idealnego swojego odcienia. Więc postaram się Wam troszeczkę pomóc w tym temacie. I jako że ja ostatnio zapałam wielką miłością do czerwonej szminki, praktycznie za każdym razem, kiedy gdzieś wychodzę, noszę czerwoną szminkę, czego ja nigdy bym nie pomyślała, że będę robić. Też potrzebowałam trochę czasu, żeby faktycznie, jak jedna z Was pod filmikiem kiedyś napisała, że musiałam dojrzeć do czerwonej szminki. Być może każda z nas będzie miała ten swój czas, ale może uda mi się przyspieszyć go, jeżeli posłuchacie kilka moich wskazówek i podpatrzycie kilka moich technik. Czerwoną szminkę dobieramy w zależności od naszego koloru karnacji, czyli nic prostszego. Chłodne typy urody po prostu wybierają szminkę z delikatnie jakby niebieskawym odcieniem, może malinowym, taka czerwień zimna, chłodna, która zresztą świetnie podkreśla biel zębów. I ciepłe typy urody, takie jak ja, powinny szukać szminek z ciepłym pigmentem, czyli bardziej takie z pomarańczem, takie no po prostu ciepłą, taką strażacką czerwień. Wybierając czerwoną szminkę, kierujmy się też jej wytrzymałością, bo nosząc czerwoną szminkę musimy też mieć pewność, że ona zostanie na naszych ustach, być pewną, że przy pocałunku kogokolwiek, przy jedzeniu, piciu, ona zaraz nam nie zejdzie, a poprawić czerwoną szminkę jednak potrzebujemy lusterka, bo że używamy po prostu czerwonego błyszczyku. Ale jednak czerwona szminka wymaga poprawek i jeżeli znajdziemy dobrą czerwoną szminkę, ona pozostanie dłużej na naszych ustach. Ja sobie opracowałam taki pomysł, jak przedłużyć trwałość szminki. Zapewne pamiętacie te Cream Puff z Collection 2000, bądź te same są właśnie z Manhattan. Te takie matowe błyszczyki, które są bardzo długotrwałe i bardzo długo trzymają się na ustach. I ja kupiłam sobie taki w kolorze nude, bo są jeszcze takie różowe, na które jakbym nałożyła czerwoną szminkę, to już <laughs> czerwień by mi po prostu, no nie byłaby taka fajna czerwona, dlatego kupiłam taki kolor w takim kolorze cielistym, bym powiedziała. Nakładam go na usta, czekam chwileczkę, aż po prostu wyschnie, aż się ugruntuje, utrwali i na to nakładam czerwoną szminkę. I co zauważyłam, że trzyma się bardzo długo, bardzo, bardzo długo, tak samo długo jak trzyma się właśnie ten matowy błyszczyk na ustach. Kolor się jakby przykleja do tego błyszczyku i na tej samej zasadzie działa, jak on sam funkcjonuje, czyli przyklejona szminka bardzo długo trwa, delikatnie zasycha też na ustach, ale nie ma takiego, bo niektóre osoby mogą wysuszać, ale jak nałożymy jakąś taką właśnie szminkę który ma właściwości nawilżające, to zneutralizuje się to efekt suchości na ustach i pozostaje nam tylko świetna trwałość. Także kciuki do góry za taką metodę, polecam wypróbować. Druga sprawa, jeżeli do czerwonej szminki potrzebujecie troszeczkę odwagi, możecie zacząć od takich błyszczyków bądź delikatnych szminek bardziej nawilżających, które mają zabarwienie czerwone. Takie delikatniejsze szminki to na przykład będzie Essence. Widzicie, czekajcie, zostawię te dwa. Z Essence to jest kolor 44, Almost Famous. Nie wiem, jaka to jest kolekcja niestety. I to widzicie, jest czerwień, taka ładna. Taką powiedziała dziewczęca. Delikatnie malinowa i ona nie daje takiego mocnego efektu na ustach, nie możecie sobie z nią zrobić krzywdy. Ona jest chyba, ładnie pachnie, tak słodko, owocami trochę. Nie możecie sobie z nią zrobić krzywdy, bo naprawdę to jest taki bardzo fajny balsam jakby z czerwonym odcieniem. Także te z Was, które potrzebują troszeczkę kroków, zanim dojdą do tej naprawdę mocnej czerwonej szminki, mogą sobie zacząć od czegoś takiego. Bądź na przykład delikatne blondynki, które nie czują się i nie wyglądają dobrze w takiej mocno czerwonej szmince, to będzie świetny odpowiednik tego. Następna to jest szminka Isadory z serii Jelly Kiss numer 59 Merry Berry, czyli idealnie na święta. I ona wygląda tak, bardzo podobnie do tamtej. Też jest bardzo taka delikatniejsza, też ładnie pachnie, małe fajne opakowanie. Moim zdaniem też super opcja właśnie dla tych, którzy nie lubią mocnej szminki. I tutaj mam kolejną, to jest taka też bardzo ładna czerwień, to jest Aqua Lumiere w numerze 95 Porto Rotondo z Chanel. I ją nałożę tutaj. To jest też bardziej taka przeźroczysta, połyskująca, nawilżająca czerwień. Także to jest bardziej się nada do zimnych typów urody. Ta tutaj środkowa i ta górna do ciepłych typów urody, bądź neutralnych, bo takie typy urody też mamy. Jeżeli chodzi o szminkę bardzo dobrą, czerwoną dla chłodnego typu urody, mam tutaj taką fajną szminkę z Max Factor w kolorze Scarlet Ghost numer 720. To jest taki bardzo ciemny, malinowy wręcz odcień czerwieni, który właśnie podkreśli biel zębów i podkreśli właśnie urodę chłodną. I pasująca do tego konturówka to jest też Max Factor w kolorze 12 Red Blush. Ta konturówka wygląda w ten sposób. Pamiętajcie, że możecie zawsze używać konturówki na całe usta i nie musicie na to nakładać później szminki. Po prostu otrzymacie ładny kolor ust, matowy, bardziej długotrwały, więc to jest taka opcja albo konturówka sama, albo konturówka ze szminką. Kolejny rodzaj takiej łatwej czerwieni to są czerwone błyszczyki. Tutaj mam Revlon w kolorze Brilliant Berry i tutaj mam Estée Lauder w kolorze Star Ruby. I ten jest matowy, ten ma takie drobinki złote. To jest idealna opcja dla osób, które nie lubią szminki, wolą po prostu jak ich usta mocno, mocno się świecą, nie są zbyt mocno wyrysowane i łatwo to poprawić w ciągu dnia, więc tego typu błyszczyki na pewno polecę osobom, które właśnie nie lubią czerwonej szminki jako takiej samej w sobie. Ale też przyda się taki czerwony błyszczyk do nałożenia na szminkę bądź przy triku z powiększeniem ust, który Wam teraz zademonstruję. Jeżeli macie mniejszą dolną wargę bądź mniejszą górną wargę, bądź w ogóle jeżeli wasze usta są wąskie i chcecie po prostu nosić czerwoną szminkę, a myślicie, że po prostu to jeszcze bardziej pomniejsze usta, to oczywiście są w makijażu triki, które pomogą Wam osiągnąć efekt nieco większych ust bez rezygnacji z czerwonej szminki. Na mnie to będzie głupio wyglądało, bo moje wargi są w miarę regularne i dość duże, ale po prostu pokażę Wam technikę, więc wezmę szminkę, jedną z moich ulubionych, to jest Fatal Chanel Rouge Allure i naniosę ją na usta pędzelkiem. Jeżeli Wasze usta są wąskie na dole, to po prostu nie malujcie tutaj tej dolnej linii ust, tylko zostawcie tutaj miejsce tak jakby puste. Ja pomaluję całość, bo po prostu chcę Wam pokazać technikę z mniejszą górną wargą, to jest <laughs> częstszym moim zdaniem problemem. Gdzie wyrysowałam pędzelkiem moją górną wargę, staram się pomniejszyć usta, żebyście zobaczyły, faktycznie wydaje się górna warga moja węższa. I co robię, żeby powiększyć po prostu górną wargę? Biorę konturówkę, tak po malowaniu szminką biorę konturówkę i staram się takimi bardzo delikatnymi, lekkimi pociągnięciami delikatnie wyjeżdżać poza kontur moich ust, czyli po prostu delikatnie wyżej, tak jakbym chciała faktycznie troszkę zwiększyć tutaj tą linię, troszkę ją wyciągnąć do góry. I łatwiejsze to jest przy pomocy konturówki niż przy pomocy szminki i pędzelka, bo po prostu jest to bardziej precyzyjne i trwalsze. W zależności jak bardzo Wasz kontur naturalny ust Wam na to pozwala, jeżeli jest bardzo taki wypukły jak mój, to niestety to wygląda zbyt sztucznie, jeżeli wyjedziemy sobie poza, tak jak na przykład Madoda. Ona często wyjeżdża poza i to wygląda bardzo sztucznie. A jeżeli kontur Waszych ust jest dość płaski, to możecie sobie śmiało pozwolić delikatnie wyżej wyjeżdżać. I kiedy kontur ust jest delikatnie powiększony konturówką, biorę błyszczyk i nakładam go na środek ust.
I na dolną wargę tak samo. Staram się, żeby najwięcej tego błysku było na środku ust, przez co kąt padania świateł będzie padał tam, gdzie jest nasz błyszczyk, czyli po prostu wydadzą się usta większe, bo odbijające się światło będzie odbijało się wyżej niż normalnie byśmy miały nasze usta. Jeżeli kupiliście sobie czerwoną szminkę i boicie się jej używać, to wcale nie musi wyglądać tak, że żeby użyć czerwonej szminki musicie właśnie wyrysować kontur, potem nałożyć szminkę, potem odbić na chusteczce, potem znowu i to wygląda bardzo tak, jest długotrwała wtedy, ale wygląda bardzo tak, no mocno i nie wszystkim typom urody pasuje tak mocno wyrysowany kontur ust czerwoną szminką. Moim ulubionym sposobem jest, i tak właśnie zaczęłam używanie czerwonej szminki, jest wklepywanie szminki palcem. Ja tutaj wybrałam taką bardzo ciemno-bordową szminkę, to jest Rouge Allure Chanel w kolorze 67 Excessive. To jest piękny taki właśnie burgund bardzo mocny. I te szminki Chanel są świetne, bardzo długo się trzymają. I to jest rewelacyjny kolor w tym sezonie, bardzo modny. I co nakładam na tutaj średni palec i zaczynam wklepywać na usta. Tak wygląda wklepana palcem czerwona szminka. Moim zdaniem jest to bardzo efekt naturalny, delikatny, kobiecy, dziewczęcy wręcz. I bardzo długo się taki kolor trzyma. Wygląda no po prostu świetnie i musicie spróbować koniecznie takim sposobem, bo ja właśnie z takiego palcowania, wklepywania czerwonej szminki doszłam do po prostu nakładania sobie czerwoną szminkę prosto z opakowania, żeby efekt był jak najmocniejszy. To po prostu poszłam tak etapami. Jeżeli chcecie się zatrzymać na tym etapie i bardzo podoba Wam się ten efekt, to będę przeszczęśliwa, że spróbowałyście dzięki mnie, bo naprawdę no trzeba spróbować, żeby się przekonać, że Wam pasuje, to przede wszystkim. Bardzo piękną czerwoną szminką jest też szminka taka bardzo głęboka w kolorze 27 wiśnia japońska z firmy Hen, Hin, H E A N. To jest taka polska chyba firma, bardzo tania. Jak widzicie, szminka jest cudna. Tutaj Wam zrobię swatch. Bardzo napigmentowana, w pięknym odcieniu, kosztuje parę groszy naprawdę, ale co jedynie co mnie w niej odstrasza, to zapach takiej szminki starej z bazarku. No nie lubię tego zapachu. Dużo piękniejszy zapach mają szminki z Eveline na przykład, z Essence nawet. Moim najnowszym zakupem jest czerwona szminka z MAC w kolorze Russian Red. I to jest właśnie taka piękna strażacka czerwień z takim żółtym pigmentem, no właśnie taka ceglasta, o którą wam kiedyś pytałam. I to jest po prostu idealny dla mnie kolor. Tutaj Wam zrobię swatch. Piękna, półmatowa.
Piękna szminka, której teraz użyję i nałożę ją przy pomocy pędzelka. Moim zdaniem, czekajcie, przetrę sobie troszkę. Moim zdaniem najlepszym pędzelkiem do nakładania szminki jest ten z Real Techniques. To jest Detailer Brush. On jest w tym zestawie Core Collection. I to jest absolutnie najlepszy pędzelek do ust, jaki kiedykolwiek używałam. Wszystkie te pędzelki do ust, te zwykłe, takie, takie języczkowe, mogą się schować, bo przy używaniu ich potrzebujemy naprawdę mieć wyrysowany idealnie kontur, bo one nam no, nie pomogą, bez konturówki nie pomogą nam uzyskać ładnego konturu ust, a ten pędzelek po prostu to robi, co zaraz Wam pokażę. Więc zabieram się do roboty. I to wszystko, po prostu widzicie, jak szybko ten pędzelek i widzicie, jak szybko ten pędzelek maluje. Po prostu wystarczy pociągnięcia robić od zewnątrz ust do góry i sam ten kontur nam się maluje. Jestem zachwycona tym pędzelkiem, jak i kolorem tej szminki. Tą wymieniłam za 6, tą dostałam po wymianie 6 opakowań w programie Back to Mac. Czyli miałam jakieś stare 6 opakowań po kosmetykach firmy MAC i wybrałam sobie właśnie tą szminkę, co ja nigdy nie sądziłam, że wybiorę sobie taką mocną szminkę jeszcze, że będę w niej chodzić i w ogóle. Zawsze malując na czerwono usta staram się, żeby oczy były delikatnie pomalowane. Raczej stawiam, raczej tak podpatrując hollywoodzkie gwiazdy, zawsze stawiałam na długie czarne rzęsy i bardzo delikatnie podkreślone zagłębienie powieki, jakieś jaśniejsze powieki. Dzisiaj mam bardziej takie perłowe, co w młodym wieku sobie możemy pozwolić. Starsze panie powinny po prostu używać matowych cieni. Więc do czerwonej szminki najbardziej właśnie klasycznym, eleganckim, takim a la Marilyn Monroe makijażem jest właśnie lekki makijaż oczu, delikatnie podkreślone policzki. To jest klasyk nad klasykami i mam nadzieję, że przekonacie się do czerwonej szminki. Jakakolwiek będzie wasza droga, czy zaczniecie od delikatnie wklepywania palcem, czy zaczniecie od takich bardzo bardzo takich jasnych, wręcz balsamów czerwonych, czy odbłyszczyków, czy cokolwiek Was tam popchnie w drogę mocnej czerwonej szminki, będzie naprawdę tego warte i poczujecie się naprawdę, naprawdę kobieco. Nie wstydźcie się, bądźcie modne, bądźcie kobiece. Jednak czerwona szminka to klasyk i fajnie, jakbyśmy się czasem przełamały i po prostu ją nosiły, tak jak ja. <laughs> Niechaj będę Waszą inspiracją i bardzo będzie mi miło, jeżeli na Facebooku na przykład dodacie swoje zdjęcia z czerwoną szminką i będę się bardzo cieszyć, kiedy się przekonacie do niej. Czerwona szminka bardzo lubi też akompaniament rozświetlonego tutaj tego środka górnego konturu ust, więc wystarczy wziąć jakiś jasny perłowy cień, ja tutaj mam taki rozświetlacz ze Smashbox i wklepać delikatnie w górny krawędź ust. Jeszcze jedna sprawa, dodałam niedawno filmik o używaniu szczotki obrotowej firmy Philips. Na pewno nie pokazał się w Waszych subskrypcjach jako jeden z najnowszych filmików, ponieważ on był dodany już dawno, tylko był ustawiony jako prywatny w celu właśnie wstawienia go i dopasowania do strony pokochajswojewłosy.pl i dopiero dzisiaj go odtajniłam i może wiele z Was nie widziało tego filmiku, więc jeżeli nie widziałyście, to linka Wam zostawię na dole. Byłoby mi miło, jeżeli oddałybyście na mnie głos, ponieważ on bierze udział w konkursie i do wygrania jest bardzo fajna nagroda i dla mnie, i dla głosującego. Jest to nagroda wizyty w salonie Jagi Hupao i stylizacja przez nią samą naszych włosów. I bardzo bym prosiła o głos, jeżeli podoba Wam się ten filmik, jeżeli chcecie wygrać taką super nagrodę i razem możemy przejść metamorfozę u pani Jagi. Więc dziękuję Wam wszystkim pięknie za oglądanie i do następnego. Pa, pa!